Jak tam pierwszy tydzień szkółki minął? Już się mocno związali, już mocno przekonaliście się, jak mogą być plany lekcji popalone. No i to tak trochę tyle jak na ten wstęp do shortsa. Kurde. Ale niedługo wrzucam nowy odcinek, a raczej part drugi do Policjantów i Gnomów. Ale też mam złą wiadomość, ani więcej. Moja seria Minecraftowa była wzorowana na Star Warsach. Jak na poście napisałem, jednak nie będzie tej serii. Problemy techniczne. Bardzo niefajne problemy techniczne. Ech, no cóż, mam nadzieję, że nie będziecie rozczarowani. I tak, widzę, że za bardzo wesołego przywitania Jadena na właśnie Policjantach i Gnomach i też w najnowszym odcinku Brookhavenowców no nie było, bo nie to co w tym filmie, który osiągnął aż 379 wyświetleń, ale okej, skraczam z tematu. Chodzi mi o to, że pamiętacie ten odcinek z Cult of the Lamb? Tak, też będzie kontynuacja, ale więcej nie mogę zdradzić o tym short.